Zapraszamy Was na niecodzienną lekcję. Będziemy szukać skał i minerałów w naszej okolicy. Mamy ze sobą pojemniki, łopatki i lupy.
Jest tam ścieżka geologiczno-przyrodnicza, gdzie uczymy się rozpoznawania skał.
Wiecie, że kiedyś nie było tutaj domów, ulic ani drzew, była za to wielka góra lodu, jak wieżowiec.
Był to właściwie lądolód. Działo to się trzysta tysięcy lat temu. Wiemy, bo opowiadała nam o tym pani.
Wiemy, prawda?
Tak.
Jak gorąco, jesteśmy na miejscu. Ale tu piękny widok.
Lądolód pracowa- pracował jak spychacz. Usypał właśnie taką górę. Jest tu mnóstwo małych i dużych kamieni. Ups, powinnam powiedzieć skał.
Come Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication.
Czas do pracy. Pani podzieliła nas na pięć zespołów. Każdy zespół ma zebrać do pojemniczków różne rodzaje skał. Czas start!
Yeah, do the walk of life. Here come Johnny, gonna tell you the story. Hand me down my walking shoes. Here come Johnny with the power and the glory. Backbeat, the talking blues. He got the action, he got the motion. Playing the boy can play. The dedication, devotion, turning all the night time into the Day. A song about a sweet loving woman. They do the song about the night. Then they do the walk. They do the walk of life. Yeah, you do the walk of life.
Nazbieraliśmy całe mnóstwo naszych skarbów. Niektóre są bardzo twarde, inne możemy przesypywać.
Trzeba je zanieść do naszego szkolnego laboratorium, aby przypatrzeć im się z bliska.
Yeah, you do the walk of life. Mm, you do the walk of life. Ooh.
Jesteśmy na stanowisku numer jeden. W ścieżce geologicznej na początku była skała. Mamy tutaj skały z naszej miejscowości i innych rejonów świata.
Mała. To jest
Ruda żelaza. Wytapiamy z niej stal. Możemy ją znaleźć w glinie, czyli w skale zwięzłej. Tutaj mamy bardzo twardą skałę magranit. Powstaje we wnętrzach ziemi. Ciekawe, czy uda się ją podnieść. Niestety nie udało nam się, zbyt ciężkie.
She's a lover, baby, and a fighter. Should've seen her coming when it got a little brighter. With a name like Dan in California, day was gonna come when I was gonna moan.
A little loaded, she was stealing another breath. I love my baby to death. California, rest in peace. Simultaneous release. California, show your teeth. She's my priestess, I'm your priest. Yeah, yeah. Who knew that all the silence? Who knew that all this time to prove? Too true to say goodbye to you. Too true to say, say, say. Pushed the beta, gifted animator, one for the now and eleven for the later. Never made it up to Minnesota. North Dakota man was a gunner for the quota. Down in the Badlands, she was.
Dzień dobry kochani, witam Was na naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Poznajemy skały naszej okolicy. Pamiętacie naszą wycieczkę sprzed tygodnia?
Tak. Tak.
Zbieraliśmy różne rodzaje skał, prawda?
Tak.
Pamiętamy, że te skały, które przynieśliście ze sobą do sali dzisiaj, przyniósł tu do nas wiele tysięcy lat temu
Ocean. Lodowiec.
lądolód. Tak jest, lądolód. Zebraliście różne próbki skał. Macie je w pojemniczkach.
Tak.
Tak? Wszyscy mają y, swoje skały w pojemniczkach.
Tak.
Ja bym teraz prosiła Was, żebyście spróbowali posegregować te skały, poukładać je ze względu na budowę w różne grupy. Na pewno zauważyliście, że skały różnią się między sobą, prawda? Jedne są twarde, inne są sypkie, inne miękkie.
Miękkie.
Właśnie spróbujcie teraz ułożyć te skały w swoich grupach. Pamiętacie naszą skałę? Natalka, spróbuj opisać, co przyniosłaś i czy może rozpoznajesz, jaki to rodzaj skały.
Tak. Jest to skała twarda.
Twarda, tak? Jaką ma barwę?
Taką srebrno-szaro-białą.
Tak.
I widać, że w niektórych elementach jest ona trochę rozkruszona.
Tak, jest widać, że tutaj jakby, no pewnie Od uderzenia czy od smugi.
Ma takie właśnie charakterystyczne wzory, różne jakieś paski tutaj.
Takie smugi, paski, bardzo ładnie. Czy ktoś z Was rozpoznaje tę skałę? Proszę.
To jest krzemień.
To jest krzemień, pięknie. I od tych pasków nazywa się on krzemieniem pasiastym.
Pasiasty.
I to jest rzeczywiście skała lita, twarda, jak powiedziała wasza koleżanka, zbudowana z minerałów, które są ze sobą bardzo ściśle połączone. Ma taki piękny wzór w postaci pasków, ponieważ jest to krzemień pasiasty. Przyjrzyjmy się jej z bliska. Proszę, Michał, opisz swoją skałę, którą przyniosłeś.
Jest to skała sypka. Szczerze mówiąc, to myślę, że ona była zebrana właściwie to w takim górzystym terenie.
Jaką ma budowę? Z czego się składa ta skała?
Składa się właśnie z takich drobniutkich, malutkich kamyczków.
Mhm, świetnie. A jakie mają kształt?
Właśnie niektóre mają różne kształty, ale zazwyczaj są okrągłe.
Tak, mają zaokrąglone kształty, są różnej wielkości, prawda? A kolory?
Takie mieszane, żółte, żółte, kremowe, czarne, niektóre czerwone.
Jak sądzisz, dlaczego te kolory są tak różne? Dlaczego ta skała ma takie różne kolory?
Właśnie jest to skała taka, która właśnie przebywa, że tak powiem, w różnych miejscach i te kamyczki właśnie się ze sobą łączą, tworząc skałę.
Czyli może składać się z różnych mine, z różnych minerałów.
Rał.
I jeszcze raz, Michaś, jaki to był rodzaj skały?
Sypkie.
Sypka, świetnie. To zapraszam teraz kogoś z innej grupy, z innym rodzajem skały. Proszę bardzo, opisz Dorian.
Myślę, że to jest skała krucha. To jest,
Jest krucha, a ja po czym poznałeś, że ona jest krucha?
bo bardzo jest delikatna, że jak się dotyka, to może szybko się y, rozkruszyć.
Rozkruszyć. Czyli możemy ją w palcach rozkruszyć, ale czy ona się różni od tej skały, którą przyniósł nam Michał wcześniej?
Rozkruszyć. Połączone skały.
Świetnie, one są połączone ze sobą, czyli tak spojone, prawda? Ale my możemy je, co zrobić?
Rozkruszyć.
Pokaż, jak to robisz. O właśnie, czyli jaki to rodzaj skały będzie? Zwięzłe, czyli jest to skała zwięzła, to znaczy, że ona trzyma się, tak mówiąc w cudzysłowie, razem, ale w momencie Kiedy zaczynamy ją dotykać, ugniatać, to się co robi?
Zwięzła.
Ruszy.
Kruszy, prawda? Jaki to rodzaj skały? Jak, jaka to nazwa skały? Jak sądzicie? Jak nazywa się ta skała? Pięknie, to jest glina. Właśnie tak wygląda glina. Jak przyświeci na nią słońce i ją wysuszy, to jest bardzo twarda.
Twarda.
Z gliny robimy przecież oczywiście cegły, naczynia, tak.
Cegły.
A jak ją polejemy wodą, będzie długo przebywać w takim środowisku mokrym, wilgotnym, to zrobi nam się taka, taka papka, właśnie, takie błoto.
To rozumiem. Ławka.
Ile lat liczy sobie nasza Ziemia, nasza planeta? Ile lat?
Dwa tysiące.
cztery i pół miliarda, nawet ponad cztery i pół miliarda. Dla nas to jest jakiś niewyobrażalny wiek, prawda? To jest wiek geologiczny Ziemi. Popatrzcie, ten wiek geologiczny Ziemi został przedstawiony w takiej właśnie tabeli. Na samym dole, tutaj gdzie ten staruszeczek stoi z brodą siwą i, i z siwymi włosami, są najstarsze wydarzenia z dziejów Ziemi, a im wyżej, tak jak pokazuje strzałka, tym są młodsze. Czyli tutaj, gdzie pomarańczowy kolor, powstawała nasza Ziemia. Ten, ta, ta, ten czas geologiczny powstania naszej Ziemi został podzielony na ery. Najstarsza z nich to era prekambryjska. Ona się dzieli na jeszcze dwie mniejsze części. Prekambryjska. Potem następna era paleozoiczna. Następna mezozoiczna i kenozoiczna, w której obecnie żyjemy.
Proszę panią, widziałem już takie coś, jak byliśmy w muzeum na lekcji o Morzu Jurajskim.
Świetnie, czyli wiemy, o czym rozmawiamy. W erze prekambryjskiej, czyli tej zaznaczonej u Was pomarańczowym kolorem, na Ziemi nie było żadnych żywych organizmów, nie było roślin, nie było zwierząt. Jedynie dymiły wulkany, powstawały góry, tworzyła się atmosfera. Potem zaczęły powstawać dopiero y, morza, oceany. W erze paleozoicznej pojawiły się pierwsze organizmy.
Bakterie.
Bakterie, tak, a potem inne organizmy wodne, później płazy, gady, które pojawiły się w erze mezozoicznej. Wielkie gady żyjące na lądzie to były dinozaury, świetnie.
Dinozaury.
I trzecia, i przepraszam, i czwarta era kenozoiczna, w której żyjemy obecnie, najmłodsza, no ale zobaczcie, zaczęła się sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. Mówimy najmłodsza. To już niezła staruszka, co? Więc w tej erze kenozoicznej Na teren tutaj, między innymi naszej miejscowości, przybył lądolód. Mieliśmy zlodowacenie i ten lądolód przyniósł nam ze sobą skały, które dzisiaj na lekcji opisujemy i kochani. Rozdam Wam takie karty ćwiczeń, w których będziecie musieli opisać rodzaje skał, które znajdują się u Was na ławkach. Wybieracie sobie pięć rodzajów skał. Opisujecie w nich barwę, twardość skały, rodzaj budowy, czyli my już wiemy, że może to być skała lita, zwięzła lub sypka, i czas powstania. Ale jak rozpoznać czas powstania? Zaraz o tym powiem. Zobaczcie, przygotowałam Wam opisy skał na kolorowych karteczkach. Jak sądzicie, dlaczego one mają takie kolory?
Bo są dopasowane do tych R.
Świetnie, Natalka, są dopasowane do tych er. Czyli jak rozpoznamy skałę, to będziemy mogli oznaczyć, kiedy powstała, w której erze i wpisać to do naszej, do naszej tabelki. Więc pierwsze wasze zadanie polega na tym, żeby na podstawie tych opisów rozpoznać skałę. I na kartce kładziecie tę skałę, dobrze? Czyli jak rozpoznacie, o którą chodzi, to na tej karteczce kładziemy skałę, dobrze? I potem będziemy jej barwę, pochodzenie, yy, twardość oraz czas powstania wpisywać do tabeli, dobrze?
Skała, którą tworzą sklejone ziarenka piasku. Jest dość twarda, ma żółtą barwę. Służy do celów dekoracyjnych, na przykład budowy ogrodzeń, okładania domów.
Czy rozpoznaliście tę skałę?
Tak.
Jak się nazywa ta skała?
Eee,
Piaskowiec.
To jest piaskowiec.
Piaskowiec.
Zapraszam Michała jeszcze raz z piaskowcem. Obejrzymy sobie piaskowiec O, ze wszystkich stron. Widzimy sklejone ziarenka wyraźnie, prawda? Są takie jeszcze żyłki innego minerału, który skleił te ziarenka. I to jest właśnie piaskowiec. Dziękuję. Proszę bardzo, następna grupa. Kuba przeczyta opis.
Skała powstała ze szczątków organizmów żyjących w morzu wiele milionów lat temu. W skałach tych występują skamieniałości, czyli odciski tych organizmów, na przykład amonity, belemnity, gąbki.
Co to za skała? W jakich skałach występują odciski muszli, belem, belemnitów, amonitów? Proszę, dobrze, czyli wapień. Tak jest, wapieńczek. Pięknie, ale przyniósł nam Kuba właśnie, o, może na tę stronę. Zobaczcie, jaki tak piękny odcisk amonita w skale wapiennej, prawda?
Amonit to jest.
No właśnie, tak o tym mówimy. Widzimy. To jest wapień, dobrze, dziękuję. Następna grupa, proszę, może Klaudia przeczyta teraz opis.
Twarda skała osadowa, mająca zaokrąglone kształty, przypominająca cukierka w białej polewie.
Jaka to skała?
Krzemień.
Pięknie. Zapraszam Klaudię z krzemieniem. Tu jakby cukiereczek oblany lukrem. Tak? To jest krzemień. Dziękuję. Następny opis.
Jest to skała osadowa, sypka. Składa się z wielu ziarenek minerałów, głównie kwarcu. Tutaj do tej skały daliśmy piasek.
Bardzo dobrze daliście. To zapraszamy jeszcze raz, pokażemy piasek. Super. Następny opis.
Ta skała ma barwę brązową lub szarą. Jest skałą osadową składającą się z wielu minerałów. Może zawierać okruchy innych skał, fragmenty roślin i tak dalej. Tworzy twarde grudki, które łatwo można rozpruszyć. Wyrabia się z niej cegłę.
I to jest
Glina.
Glina.
świetnie. To jeszcze raz pokaż glinę. I wiemy, że glinę można łatwo rozpruszyć. Bardzo Wam dziękuję za tę pracę nad tabelkami. Poradziliście sobie świetnie. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać tutaj na ekranie organizmy, które kiedyś wiele milionów lat temu żyły w morzu i z których to organizmów powstały na przykład niektóre skały. Spójrzcie, mamy tu przed sobą taką skamieniałość, to jest gąbka. Jak myślicie, W jakich skałach żyły te, te organizmy?
Wapienia.
W wapieniach oczywiście. Ja mm, pokażę z tej strony może jeszcze tę gąbkę. Zobaczcie, widać tutaj wyraźnie odciski mm, tych organizmów, gąbek. Pokażę, możecie sobie obejrzeć w każdej grupie. Jeszcze jeden rodzaj gąbki. O, taki porowaty, z widocznymi, z widocznymi zagłębieniami. O, właśnie. Może go sobie obrócimy. To jest również gąbka, również występująca w skałach wapiennych. No a tę skamieniałość to chyba wszyscy poznają, prawda?
Amonit.
To jest amonit. I on został przyniesiony z naszego wzgórza tutaj we Wrzosowej, z Kamionki. Znaleziony tam i wyczyszczony. Piękny amonit. Bo właśnie z takich szczątków amonitów powstawały wapienie. I jeszcze jeden rodzaj y, organizmu żywego, który w ogóle nie przypomina, y, nie przypomina żadnego organizmu, ale zobaczcie, przypomina skałę. Co to takiego, jak sądzicie?
To są belemnity.
Ja widzę tam jakichś ludzi. Ja widzę tam jakichś ludzi.
Nie? Ludzik. Co nam to przypomina?
Drewno.
Pięknie, to jest właśnie drewno. Tylko to drewno leżało przez wiele milionów lat, yy, zagrzewane w takim mule w wodzie i ono zmieniło swoją, yy, swój wygląd. Stało się drewnem skrzemieniałym, tak się na niego mówi, skrzemieniałe drewno. Zobaczcie, o, bardziej przypomina nam kawałek czego? Albo węgla jakiegoś takiego, prawda? Albo węgla. Tak, to jest właśnie skrzemieniałe drewno.
Ale niech pani zobaczy, tam widać takiego człowieka. Jak się bije.
No jak się przypatrzymy, to rzeczywiście tak. Możemy tutaj jeszcze jeden rodzaj e, żywych organizmów, które mają wiele milionów lat, to są też gąbki, ale wyglądają o tak. Takie małe, jakby kwiatki skamieniałe, prawda?
Tak.
To są również gąbki. Możecie, czy wszyscy już obejrzeli sobie gąbki?
Ja nie widziałam tego, tego płetw.
Proszę.
Ja też widzę tego płetwiaka.
Mamy też kawałek amonita, gąbeczkę. Wszystko to
To ja
Już.
Dobrze. Kończymy powoli nasze zajęcia za naszą przygodę ze skałami. Proszę mi powiedzieć, czego dzisiaj nauczyliście się na, na naszej lekcji? Michaś?
Różnych minerałów.
Nauczyłeś się rodzajów minerałów, z których zbudowane są?
Różnych skały.
Dobrze. Czego nauczył się Mateusz?
Nowych pojęć, na przykład skała
Pięknie. Czego nauczył się Jaś?
Yy, jak wyglądają skały różne, jakie mają kolory i różne takie minerały.
I budowę, tak? Pięknie. A Kasia, przepraszam.
Rodzajów skał.
Poznaliśmy dużo rodzajów skał, tak? I jeszcze Natalka?
Dużo różnych, dużo nazw er.
Poznaliśmy ery geologiczne, czyli te ery, które składają się na dzieje naszej Ziemi. Kochani, bardzo Wam dziękuję za udział w zajęciach. Schowała swoje skały do pojemniczków i położyła je na białych podkładkach.